Siemanko, tutaj MrRSPG i mam dzisiaj dla was parę rzeczy do powiedzenia, więc ym, no, więc nagrywam te, te informacje. Po pierwsze, mam partnerstwo, jak już pewnie niektórzy wiecie, pewnie większość już wie, yy, bo robiłem już parę live'ów, zaraz wam pokażę, nasze filmów. O, tutaj mam specjal sto pięćdziesiąt widzów, live. Całkiem teraz są dobrej jakości, ponieważ, yy, no ponieważ są, są partnerskie. Mam tak samo, jak widzicie, baner. Um, ten layout sobie sam robiłem. Miałem wcześniej Xboxika, też jest zarąbisty, ale no nie wiem, chciałem jakoś tak spróbować, co ja umiem, co sam mi wyjdzie. No i coś mi wyszło fajnego całkiem. No. Napis jest zrobiony w Cinema cztery D. No tutaj to R jest bardzo rozjaśnione, nie wiem, czy to jest dobrze, że tak jest rozjaśnione, czy nie. Napiszcie mi swoją ocenę. I na dole niezbyt się zmieniło. Um, mam tutaj Skype i Ask. Właśnie, mam dla was bardzo, bardzo wielką prośbę. Jeśli by ktoś mógł mi pomóc w odnośnikach, to, w... to macie mój Skype w opisie, więc dodajcie mnie i jeśli byście mogli mnie, mi pomóc w tym, bo ja tego nie ogarniam, po prostu nie ogarniam. Cały czas mi się to przesuwa jakoś, już po prostu obejrzałem chyba wszystkie poradniki, jakie są. Nie no, może nie wszystkie. Ale dużo bardzo poradników, jak to zrobić i no po prostu mi to nie wychodzi. Jakby mógł mi ktoś to zrobić, to bym był mu bardzo wdzięczny, nawet moglibyśmy, nie wiem, coś nawet nagrać razem, jakbyście chcieli, żebyście mi to zrobili. Eee, no, kolejna sprawa to, czemu mam tak mało wyświetleń, a miałem cztery tysiące. Um, YouTube... Mm, jak to powiedzieć? YouTube zarzucił mi, że moje intra są... Nie mam do nich praw autorskich. Um, tak samo do filmiku um, przygoda z serwera M C... Nie, czekajcie, jak to było? M C... Nie, nie, dobra, nieważne. Z tego serwera Parkour um, M T cztery U właśnie i G T A. Trzeci odcinek. Czyli to był chyba It's Amazing. Coś takiego. Więc musiałem usunąć te filmiki niestety, dlatego no ubyło mi tyle właśnie wyświetleń. Cały tysiąc wyświetleń sobie usunąłem praktycznie. Um, ale usunę chyba wszystkie filmiki z G T A i będę to wrzucał od nowa, no bo Oj tam. <laughs> A raz to skończymy, więc będzie spoko. Yy, co mówiłem? Aha. Usunę wszystkie filmiki z G T A i będę to zaczynał od nowa, więc będzie teraz mniej Minecrafta na moim kanale, bo po prostu każdy, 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 na każdym kanale musi być Minecraft, bo inaczej unsub nie, mo-, nie wybijesz się. Bo Minecraft jest teraz najważniejszy dla każdego. Dlatego ja to postanowiłem trochę zmienić, bo no nie wiem. Lubię Minecrafta, ale no nie aż tak bardzo, że są inne też bardzo fajne gry. Czyli G T A będzie teraz na moim kanale. Będzie też Team Fortress. Może coś się od czasu do czasu pojawi z Doty, ale tego nie obiecuję. Co najwyżej może jakiś live się pojawić z Doty. Eee, co jeszcze? I nie wiem, czy mówiłem już o Team Fortressie. No i ten Combat Arms, co tam nagrywam. I jeszcze może się pojawić e, Assassin's Creed dwa. Przecież tego jeszcze nie jestem pewien, bo nie mam jeszcze tej gry. Za chwilę skończę. Nie będę, nie mam jeszcze tej gry, ale powinienem niedługo mieć, więc będzie Assassin's Creed dwa albo trzy. No więc myślę, że to tyle stąd. Um, nie, dobra, jeszcze jedna rzecz. Nie, chyba już to wszystko. Jeśli coś jeszcze będę chciał, to tam dogram w Adobe Audition, to potem. E, no, więc dziękuję wam za sto pięćdziesiąt cztery widzów. Wczoraj był live, gdzie mam siedem łapek w górę, za co bardzo, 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 bardzo serdecznie wam dziękuję. trzy tysiące sto sześćdziesiąt sześć wyświetleń, no już wytłumaczyłem, dlaczego tak mało. Nie wiem, więcej. No niestety. I jeszcze raz, jakby mógł mi ktoś pomóc z tymi odnośnikami, to bym był mu bardzo wdzięczny. Dobra, mam nadzieję, że powiedziałem coś, to co miałem powiedzieć. W ten piątek pojawi się One More Survival. E, tutaj co jeszcze zmienię, nie będzie faku, tylko chyba, chyba tutaj będą serie, albo... No jeszcze zobaczymy, czy faku, czy seria. Dobra, więc mam nadzieję, że wszystko, wszystko powiedziałem. No, jeśli chcecie jeszcze coś, żebym powiedział, coś wyjaśnił, to piszcie śmiało w komentarzach. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć.